Cześć, witajcie, z tej strony Nirs trzysta pięćdziesiąt osiem, oto kolejny odcinek Zagrajmy w Wiedźmin trzy Dziki Gon. Okej, pewnie się zastanawiacie, co ja mam cholera na sobie, bo otóż znalazłem pewien miecz i pewną zbroję. Znalazłem ją przy tak zwanej kontrabandzie, bo kiedy wychodziłem sobie z Novigradu, żeby pójść do, znaczni- do znacznika, gra nagle mi informuje jakiś kontrabanda czy coś w tym stylu. Jakieś skrzynie pływają po morzu, po, znaczy po rzece, no to ja tam skakuję, sprawdzam, co w tych skrzyniach, a skrzyń było niemało. I patrzę, a tam co? Zbroja. W następnej skrzynce mieczyk stalowy, oczywiście gorszy od mojego super ekstra toporka kosmicznego. Oraz e, miecz srebrny, który okazał się lepszy w końcu. Zresztą chciałbym porównać go do swojego srebrnego miecza. Mm, to jest lepsze, ale to już mam wykute. To jest na następny poziom dopiero. To jest trzydziesty, no to zanim sobie poczekam, no to poczekam sobie jeszcze trochę. To jest lepsze, tylko że poziom dwudziesty piąty, to już też jest gorsze. To też jest gorsze, więc no cóż. Właśnie to jest, ten miecz się nazywa tak samo i ten jest o dziwo lepszy. No ale spoko. Też sobie go wykuję, bo już mogę. Obrażeń ma trochę więcej.
Dalej, Płotka, dalej!
Dobra, nie będę się z tymi utopcami bawić, nie chce mi się po prostu. Chcę szybko skończyć to zadanie. Bo chcę wam pokazać, jak ono będzie do końca wyglądał. No, Geralt, znowu to samo. Geralt, Geralt, ty mnie nie wkurzaj.
Wiedźmin, witajcie.
Witajcie. Gdzie moje pieniądze za gaz?
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy.
Ej.
Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
No i bardzo dobrze.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. I niech ci się wiedzie.
Dokładnie. O, no całkiem sporo doświadczenia też. No i przede wszystkim jakie bym chciał teraz zadanie wykonać? Zadania poboczne. Czarną perłę chyba... No, spłynę się na... No na Skellige. Więc dobra, to nie, to bo to tutaj już muszę na Skellige płynąć. Więc to na razie też zostawiamy zlecenia. Wpierw wolę wykonać zadania poboczne, czyli niech będzie po nitce do kłębka.
Rusz się!
Oczywiście ja zasuwam do mm, tego domku, do tego sierocińca wiedźmy, który jest chyba teraz nawet opuszczony, yy, żeby yy, nie latać tam oczywiście z konika, tylko żeby się automatycznie teleportować, bo to jest pusto, <laughs> sami widzicie. Poza tym nie chcę już w tym miejscu przebywać. Mam z nim złe wspomnienia. Eee, dobrze, w takim razie... Dobra, brama tego... Tretogorska. Dokładnie. Płotuś, gdzie jesteś, Płotuś? Chyba widać, pierw muszę tutaj zejść. Teraz ona jest tam na górze. Dobrze, Płotuś, dobrze, chodź, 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 chodź. Możemy jechać. Dobra.
Nie lubimy tu włóczęgów.
Ja w sprawie ogłoszenia. Ponoć szukacie kogoś, kto pozbędzie się potwora.
A tak, nadzorca Lund je wywiesił. Jakaś bestia nawiedza przedmieścia i morduje ludzi. Strach wyjść z domu po zmroku.
Chciałbym porozmawiać z nadzorcą.
Kiedy on nie przyjmuje petentów.
To czym właściwie się zajmuje?
Z nadania Rady Miejskiej wydaje łachmaniarzom mąkę i kaszę.
Nadzoruję.
Znaczy się, nie osobiście ma do tego ludzi. Zaś on sam...
Nadzoruję.
Dokładnie.
Rzeczy same.
Nadzoruję. <laughs> Kolejne bezsensowne stanowisko.
Mam zamiar zapolować na tego potwora.
To musisz się pośpieszyć, bo ktoś już się zgłosił.
Kto przyjął to zlecenie?
Nie widziałem tego człowieka. Powiedzieli mi tylko, że znalazł się jakiś śmiałek.
Hmm, ciekawe.
Ktoś widział potwora na własne oczy?
Nie, tylko ciała. Bestia zawsze pojawia się w nocy i wybiera sobie samotne ofiary.
Kiedy znaleźliście ostatnią ofiarę?
Wczoraj w nocy zginął Hubert. Żebrak, ale porządny. Pozwalałem mu od czasu do czasu nocować w szopie. O, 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 tam, po prawej. Eustachy jeszcze nie przyjechał po zwłoki. Leżą, gdzie je znalazłem.
Okej.
Dzięki. Bywaj.
Oczywiście sprawdzę to.
Synu, trzeba by zawieźć ser do miasta. Korony się kończą.
O, tutaj już są jakieś ślady.
Wszędzie pełno obcych.
Da się zauważyć.
Wojna jest. Ludzie szukają schronienia.
To nie jest trop Garkaina ani Fledera.
Trzeba zebrać sąsiadów. Jak pójdziemy większą grupą, może nas nie napadną.
A pozbieram.
To nie jest ludzka krew. Potwór był ranny.
Uuu.
Wyssano z niego krew, gdy spał. Wampir niższy.
No, dobrze, że nie wyższy. Wampiry wyższe to jest o tyle ten problem w Wiedźminie, że to są takie wampiry a la Dracula, czyli potrafią przyjmować postać ludzką i są praktycznie ludźmi. To jest problem wampirów wyższych. Chociaż tak naprawdę wampiry w tej, w świecie Sapkowskiego nie są takimi potworami, jeśli chodzi o to, że one jakoś, powiedzmy, mordują, żeby żyć, jeśli chodzi o wampiry wyższe.
Wygląda na to, że był osłabiony i skradał się nabrzeżem.
To wampiry niższe robią. Wampiry wyższe nie potrzebują tego do życia. Yy, po prostu one, jeśli u nich krew to jest jak narkotyk, jak, powiedzmy, czyli jak alkohol, jak marihuana, jak kokaina. To jest u nich, no po prostu no, czysty narkotyk.
Tutaj kończy się trop.
Dokładnie.
Poszukam śladów po drugiej stronie.
Sejwik. No to płyniemy. Mam nadzieję, że to będzie tylko jeden. Ej, no to nie był Garkain, nie pamiętam jak to się nazywało. <laughs> Już. Nie Garkain, nie Fleder.
Tu Ekima wyszła z wody.
Ekima.
Poszukam nowych śladów. Truchła szczurów bez jednej kropli krwi, a więc Ekima.
Ale po co miała wys wyssać? No, może się nie najadła. <laughs> Kto wie. Może się nie najadła. Chyba zanim tam wejdę sobie jeszcze to przeszukam.
No tego jeszcze nie udało mi się przeszukać. Widać nie można. Ojej, to myślałem, że to jest wilk. I wilki sobie grasują blisko ludzkich osiedli? Dziwne. <laughs> Dobra, oczywiście mój ulubiony znak, czyli yy, Quen, zapis i do środka. O, tam już ktoś walczy. Pewnie ten śmiały.
Uważaj, jest...
Lambert! No proszę! A pozbędę się jego problemu, mam wyższy poziom. No i proszę, kogo sp- to żeśmy spotkali na szlaku.
Witaj, Lambert.
Dobrze cię widzieć, wilku.
Postanowiłeś polować w Novigradzie? Nigdy nie lubiłeś tego miasta.
Dalej go nie lubię, ale mam tu sprawę do załatwienia.
Co porabiałeś? Poszczęściło ci się na szlaku?
Owszem, obłowiłem się w Lan Exeter. Polowałem na giganta, który okazał się leśnym trolem oraz na bandytów.
Na bandytów?
Transakcja wiązana.
Ta twoja sprawa do załatwienia. To coś, w czym mógłbym ci pomóc?
Być może, ale pomówimy o tym później. Chodź odebrać nagrodę, śpieszy mi się trochę. Powiedzmy, że należy ci się połowa, niech stracę.
Och. No bo ja chcę jeszcze tutaj trochę pochodzić.
Dołączę do ciebie później. Zaczekasz?
Niech będzie, byle niedługo. Wiesz, gdzie urzęduje nadzorca?
Tak, uciąłem sobie tam pogawędkę z jednym strażnikiem. Do zobaczenia.
Mhm, okej. Teraz tu jest dużo napoi alkoholowych, a to Wiedźmin każdy lubi. <laughs> Nie, ale przede wszystkim jeśli będę mieć, jeśli stracę trochę życia, będę musiał e, sobie golnąć wodę, bo ona, bo ja jej mam strasznie dużo. Ile ja mam wody, zaraz wam powiem. pięćdziesiąt. No to nie jest mało, <laughs> tyle mogę powiedzieć. A ona waży tam chyba pół kilograma ca-, sama woda. Jedna. Oj, Geralt, Geralt, coś masz problemy. Jestem asasynem! O kurde, mogłem tutaj, mam fajne miejsce na rozpoczęcie odcinka. No czemu nie zrobiłeś takiego efektownego skoku, Geralt? Psujesz zabawę. Dobra, na górę. I do Lamberta.
Zapiszę, bo coś może się stać.
Chodźmy po nagrodę.
Czy coś w tym stylu. Z Lambertem to nie, nigdy nie jest wszystko wiadome, co się może stać. Ale może się stać wiele rzeczy.
I co?
A jak myślisz, zrobiliśmy co do nas należało. Czas na zapłatę.
Poczekajcie, pójdę do nadzorcy i przyniosę nagrodę.
Sami sobie poradzimy. Lepiej nie opuszczaj posterunku.
Hmm. Co racja, to racja. Wchodźcie.
Pozbyliśmy się potwora z doków i przyszliśmy po nagrodę.
Wiedźmini, odkąd to podróżujecie parami?
Na samotnego Wiedźmina czyhają rozliczne niebezpieczeństwa, na przykład bandyci.
Radzę spuścić z tonu.
Mów, gdzie znajdę Bertrama Taulera.
Kogo?
Zaufaj mi, Geralt, to ważne. Muszę się czegoś dowiedzieć.
Nie znam żadnego Taulera. Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuję.
Gdzie jest Bertram Tauler? Pytam po raz ostatni!
Straże! Do ciemnicy z nimi!
No, przecież zostaliśmy tylko my. Spoko. Mi pasuje. Tak się z wami rozprawiam moim super toporkiem. Ła! No i wszystko. Tada! Żaden problem. jedenastopoziomowi przeciwnicy, ja już mam czternasty. <laughs> No. Geralt. Geralt. Dobrze. Mhm. Tutaj trzeba wejść. Ale jeszcze się wolę upewnić, czy wszystko pozbieram. I no, raczej tutaj wszystko na tym poziomie. Zapis w takim razie.
Więcej z nim kłopotu niż z Ekimą.
Tauler zniknął, przysięgam. Inni też, wiem tylko co z Wien.
Zatem co z Wien?
Teraz cięgiem piję w siedmiu kotach.
No widzisz.
Eee. No, Lambert, bez przesady.
Oszalałeś? Co ty wyprawiasz?
Wszystko ci wytłumaczę. Zaraz zjawi się tu więcej strażników.
No ja mam nadzieję, że mi wszystko wytłumaczysz.
Chodźmy stąd, spotkamy się w Siedmiu Kotach i tam ci wszystko opowiem.
W karczmie, w której przesiaduje Wien?
Tak, do zobaczenia.
O, proszę, jakiś mieczyk. Co to jest? No nie, no czemu gorszy? No tak ładnie wygląda. Jest takim, takie, ma takie bardzo ładne, falowane ostrze, ja lubię. Jak wygląda tak jakaś broń. No w sumie z poziomu jedenastego to jest całkiem niezła broń. Tylko że już niestety, sorry, mam czternasty, hello. I więcej wody, więcej wody, super. Aż mi się to podoba, więcej udźwigu. Bo tego nie mogę oczywiście przeszukać, nie wiem czemu. Yy, dobra, wy... chcę stąd w takim razie wyleźć już, mam dosyć tego miejsca. A strażnik gdzieś zniknął, ciekawe gdzie. Yy, dobra, zaraz, siedem kotów jest gdzie? Tutaj, a to tutaj mam wskaźnik, no to ja nie potrzebuję. W ogóle zaczekajcie, bo coś tutaj się unosi na wodzie, co to jest? Właśnie z takiej kontrabandy to wziąłem. Więc wiecie co? A pokażę wam chwilę. Jest czas? Jest czas. To mogę wam to pokazać. Mm, ale to może jak się rozmówię z Lambertem. Dobra, jak się rozmówię z Lambertem, czyli jak zakończę to zadanie, to wam pokażę kontrabandę. Jak to wygląda? I w ogóle mam dość duży udźwig. A, nie podoba mi się to. Dobra, jakoś to przeżyję. Muszę posprzedawać trochę tych składników, bo większość mi jest praktycznie niepotrzebna. I muszę zobaczyć, które są potrzebne, a które nie. Dobra, Lambert.
Teraz czas na wyjaśnienia. Dlaczego zabiłeś Lunda i o co w tym wszystkim chodzi?
Wolisz krótką czy długą wersję?
A niech będzie długa, mam czas.
Chcę długą wersję.
Kiedyś miałem przyjaciela. Nazywał się Aiden.
Ty miałeś przyjaciela?
Bardzo kurwa śmieszne. Poznaliśmy się, gdy wziąłem zlecenie na odczarowanie monstrum Zelander. Aiden wziął zlecenie na jego zabicie. Był wiedźminem ze szkoły kota.
Wiesz co, Lambert? Poproszę jednak o krótszą wersję.
Nie! Nie, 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 nie.
Jakiś czas temu Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie książęcej córki. W grę wchodziła polityka, no i niechęć do szkoły kota.
Nie, nie, nie chciałem go trzymać.
Zapracowali sobie na nienawiść. W gruncie rzeczy stali się najemnymi zabójcami.
Aiden taki nie był.
W każdym razie na dworze księcia znaleźli się tacy, którzy woleliby, żeby nie doszło do odczarowania pierworodnej. Banda wyszkolonych zabójców zaskoczyła Aidena i go zamordowała. Wśród nich był nasz nadzorca.
A Bertram Tauler?
Dowodził zabójca. I to on zadał śmiertelny cios.
Przykro mi z powodu twojego przyjaciela.
Nie potrzebuję współczucia, tylko twojej pomocy. Musimy rozmówić się z Wien. Pewnie wypiła już dostatecznie dużo. Chodź.
No to chodźmy. Nie ma co marnować czasu. Ale elfka?
Jen?
Dziwne.
Czego chcecie?
Chcemy zobaczyć się z Bertramem Taulerem.
<laughs> A czemu miałabym wam pomóc?
Mojemu przyjacielowi bardzo na tym zależy.
A co ja będę z tego miała?
Na początek zapłacę za twoje piwo, a potem zobaczymy, jak cenne są twoje informacje.
Należałam do Hansy Taulera, ale kiedy to było? Wypadłam z obiegu i nie wiem, gdzie go szukać. A poza tym on już nie trzyma z dawnymi kamratami. Na mieście mówią, że się zmienił. Tak słyszałam.
Powiedziałeś, że Tauler się zmienił. Co miałaś na myśli?
Zerwał wszystkie stare znajomości. Przestał zajmować się drobnymi zabójstwami. Zaszył się w jakiejś mysiej dziurze. Jak go znam, to teraz pewnie szykuje coś dużego.
Kto jeszcze należał do bandy Taulera?
Prócz mnie? Selize, Hammond i Lund. Ale oni rozeszli się na wszystkie strony świata. Selize do Tretogoru, Hammond na Skellige, a Lund...
Lund nie żyje.
<laughs> Trafiła kosa na kamień. <laughs> No to musicie gadać z Hammondem lub Selize.
A ty? Jaka jest twoja historia?
Moje komando zostało rozbite, więc przyłączyłam się do Taulera. Nigdy nie traktowali mnie jak równej sobie. Ze stu kroków trafiałam z łuku wróbla, lecz dla Taulera nie byłam dosyć dobra. Zawsze wolał tę pizdę Selizę.
Uczestniczyłaś w zamordowaniu Wiedźmina Aidena?
Może nie pamiętam.
Potrzebujemy informacji o Hammondzie.
Kiedyś był prawą ręką Taulera. Gdy Hanza się rozpadła, wrócił na Faroe, skąd pochodzi. Teraz jest piratem. Nawet jarlowie muszą traktować go z szacunkiem.
Gdzie znajdziemy tę Selizę?
Powiodło się jej. Prowadzi burdel w Tretogorze, taki dla bogaczy. Dziwki wyciągają z nich informacje, a ona nimi handluje.
Jak się nazywa ten burdel?
Czarna Lilia. Selize zawsze miała zły gust.
Jesteś zadowolony?
Jeśli ona nic nie wie, musimy pogadać z Hammondem i Selizę.
Nie szukajcie Taulera. Jeśli zorientuje się, że depczecie mu po piętach, zabije was bez mrugnięcia okiem.
Zobaczymy. Zaś co do ciebie.
No dobra.
Rób, co uważasz za słuszne, Lambert. Nie mam zamiaru moralizować.
<laughs> Rób, co uważasz za słuszne. Od morderstwa z zimną krwią gorsza jest tylko hipokryzja.
Ja się nie będę mieszać.
Konfidenci! Kapusie i rasiści!
Wiene, co jest do kurwy nędzy?
Przyszli mnie po mnie Waren! Mówiłam, że w końcu ktoś przyjdzie!
Neseteart.
Zaraza.
Ach, jeszcze te elfy. Po cholerę się mieszacie.
Musisz mi pomóc, Geralt. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Pójdź na Skellige i przyciśnij Hammonda. Ja pojadę do Tretogoru i spotkam się z Selizę.
No niech będzie.
Gdzie spotkamy się po powrocie?
W końcu ja do tego nie mogę pojechać.
W karczmie nigdzie.
W karczmie nigdzie.
Ruszam w drogę. Powodzenia.
No bardzo ciekawa nazwa. Taka propos Lambert. <laughs> Dobrze. W takim razie życzę ci powodzenia, chłopie. Ale za, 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 zaraz, ja chcę do karczmy tam iść. Nie ruszasz przypadkiem? Bo chcę jeszcze przeszukać te ciała.
Jakbyś cebulę z olejem
W końcu,
Panie!
zajadał, to byś wybladły nie był.
no, coś chcę z tego, że tak powiem, zabójstwa.
Czego, łapserdaku?
E, niczego.
O, jestem przeciążony już. Super. A żadnego kupca na tym zadupiu pewnie nie ma.
Czego chcesz ode mnie?
E, gorsze, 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 gorsze. To jest lepsze, tylko jeszcze nie mam odpowiedniego poziomu. A u nikogo raczej na tym zadupie tego nie sprzedam. A miałem wam jeszcze pokazać tą całą kontrabandę. W takim razie sobie to oznaczę. No, to są takie skrzynie bądź beczki, nie wiem dokładnie co to jest, które się unoszą na wodzie. Zresztą ja wolałem też tą całą Selizę zabić, no ze względu na to, nie że wolałem, tylko no, po prostu lepiej było ją no, zlikwidować, bo mogła całego Taulera poinformować o tej, no, że tak powiem, no, Wiedźminie. Czemu nie mogę tego przeszukać? To w ogóle jakiś tam pancerz zdobyłem. Jest gorszy. Nie. Znowu to jest lepsze. Czemu? Czemu nie mogę? O, na przykład ten przecież ten pancerz zajebiście wygląda! To jest chyba ciężki. Ale przecież ten pancerz tak zajebiście wygląda, <laughs> czemu nie mogę go nosić? No tutaj już przynajmniej mam jakąś interakcję. Nie wiem czemu od góry. Dziwne. Więc coś lepszego jeszcze zebrałem? Nie, ale mówię tak. Kontrabanda się przydaje ze względu na to, że możecie całkiem nieźle się obłowić. I to jest jej plus. No ale cóż, drodzy widzowie, ja już to, to i tak będę musiał kończyć odcinek. Mam oczywiście nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to dajcie lajka, żeby więcej osób dowiedziało się o tym filmie. Naciśnijcie przycisk subscribe pod filmem, żeby być na bieżąco z materiałami oraz skomentujcie pozytywnie, bo pamiętajcie, że to zawsze większa motywacja do nagrywania. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!